Andrew Garfield, człowiek, którego kariera to sinusoida. Od teatru przez Oscary po jednego z najbardziej kochanych Spider-Manów w historii. Aktor z niezwykłą wrażliwością, poczuciem humoru, a także bohater jednej z największej afer filmowych ostatniej dekady. Skąd się wziął? Jak zrobił karierę? I co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami The Amazing Spider-Man trzy, że nigdy nie powstał? Poznajcie całą historię. Andrew Russell Garfield urodził się dwudziestego sierpnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Los Angeles. Jego mama Brytyjka, jego ojciec Amerykanin o żydowskich korzeniach. Gdy Andrew miał zaledwie trzy lata, rodzina przeprowadziła się do Anglii, do miasteczka Epsom. Dorastał więc jako pół Amerykanin, pół Brytyjczyk, co sam wspomina jako ciekawy, ale skomplikowany miks kulturowy. Z czasem aktor odkrył, że jego rodzina ma również polskie korzenie i że jego żydowscy przodkowie pochodzili z terenów dzisiejszej Polski. Zostało to potwierdzone w programie genealogicznym w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W młodości Garfield trenował gimnastykę i pływanie. Jego ojciec był trenerem, jednak to teatr szybko stał się jego pasją.
Huh? Huh? A mirror! Holy water! A crucifix! Fuck off!
Andrew uczęszczał do City of London Freemen's School, a później dostał się do jednej z najlepszych szkół aktorskich na świecie, Royal Central School of Speech and Drama w Londynie. Na scenie zadebiutował wcześnie. Już w dwa tysiące czwartym roku zagrał w spektaklu Kes, za który otrzymał nagrodę dla najbardziej obiecującego młodego aktora. To była iskra, która zapaliła całą jego karierę. W dwa tysiące piątym roku pojawił się w serialu Sugar Rush, a chwilę później w Doctor Who. Świat filmu jednak poznał go dzięki roli Jacka Burridge'a w Boy A, za którą zdobył BAFTA. Przełom przyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie Garfield wcielił się w Eduardo Saverina w The Social Network. To była rola, która uczyniła go globalnym nazwiskiem. Podczas grania jednego z pierwszych przyjaciół Marka Zuckerberga. W tym samym roku zagrał w Never Let Me Go i udowodnił, że potrafi nie tylko grać emocje, ale wręcz nimi hipnotyzować. W dwa tysiące dwunastym roku Garfield został wybrany do roli Spidermana, nowy, młodzieżowy, energetyczny reboot marvelowskiego bohatera. The Amazing Spider-Man odniósł ogromny sukces, a w dwa tysiące czternastym roku świat zobaczył drugą część. Choć film zarobił dużo pieniędzy, fani i krytycy wskazywali na pośpiech, chaos fabuły i zbyt wiele złoczyńców. Mimo to jeszcze wtedy nikt nie spodziewał się, że nie powstanie ani trzecia, ani czwarta część. Sony zapowiedziało je przecież oficjalnie. I tu zaczyna się jeden z najbardziej kontrowersyjnych momentów w karierze Garfielda. Oficjalnie Sony tłumaczyło później wszystko złą sprzedażą, rekalkulacją marki, dogadaniem z Marvelem, ale prawda jest dużo bardziej dramatyczna. W dwa tysiące czternastym roku Sony zaplanowało ogromny event w Rio de Janeiro. Andrew Garfield miał tam oficjalnie ogłosić The Amazing Spider-Man trzy. Hotel opłacony, prasa gotowa, scena przygotowana. I wtedy Garfield nie przychodzi, nie pojawia się na scenie, nie wita prasy, nie nagrywa zapowiedzi. Zgodnie z przeciekami ludzie Sony byli wściekli. Tu miała być globalna prezentacja nowej fazy uniwersum. I to właśnie, według insiderów, relacja Garfielda ze studiem pękła na pół.
Garfield tłumaczył to później chorobą i wyczerpaniem. Sony nie uwierzyło. Później doszło do słynnego Sony Hack. W internecie pojawiły się maile producentów. W części z nich miały padać określenia o Garfieldzie jako trudnym i nieprofesjonalnym. To pogłębiło kryzys. Sequel nie został przyjęty tak, jak oczekiwano. Sony pod presją finansową i P R-ową zaczęło szukać ratunku. Gdy Marvel Studios zaproponował współpracę, Kevin Feige miał postawić warunek. Możemy włączyć Spidermana do M C U, ale musimy zacząć od nowa. Nowy aktor, nowy Peter. Sony się zgodziło, bo potrzebowało pieniędzy i nowego startu. I tak Andrew Garfield bez decyzji, bez pożegnania stracił rolę Spidermana. A co miało się znajdować w Niesamowitym Spider-Manie trzy, który nigdy nie ujrzał światła dziennego? Peter Parker, który próbuje ożywić Gwen Stacy, Sinister Six w pełnym składzie, Black Cat gotowa do większej roli, eksperyment z klonami, Harry Osborn jako główny złoczyńca. Podobną część fabuły możecie zobaczyć sobie w Spider-Manie, który jest grywalny na konsolę w pierwszej części. Nie jest to dokładnie to samo, ale chodziło o bardzo podobny klimat, tylko że po prostu zekranizowany z Andrew Garfieldem w roli głównej oczywiście. To wszystko było w planach i wszystko przepadło. Garfield po latach powiedział z żalem: chciałem grać Spidermana długo, kocham go, ale to nie zależało ode mnie. Dopiero powrót w No Way Home w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pokazał, jak bardzo fani wciąż go kochają.
Who the hell are you?
I'm Peter Parker.
Po utracie roli Garfield nie zniknął, wręcz przeciwnie, rozwinął skrzydła. Zagrał w Hacksaw Ridge, dzięki której miał nominację do Oscara, zagrał w Silence Martina Scorsese, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zachwycił w Tick Tick Boom, zdobywając Złoty Glob. Do tego wrócił na scenę, w Angels in America zdobył Tony Award, jedną z najważniejszych nagród teatralnych. Garfield dba o prywatność. Jego najbardziej znany związek z Emmą Stone był intensywny, ale zakończył się w dwa tysiące piętnastym roku. Jest znany ze swojej empatii, wrażliwości i dużego poczucia humoru, ale też z tego, że nie godzi się na byle jakie projekty. Wybiera role, które do niego mówią. Andrew Garfield to aktor, który przeszedł przez sukcesy, porażki, konflikty i wielkie powroty. Stracił rolę Spidermana przez jedną z największych hollywoodzkich afer, ale dziś jest bardziej szanowany niż kiedykolwiek. A jeśli film Ci się spodobał, to napisz w komentarzu, czy są jakiekolwiek szanse, czy Niesamowity Spider-Man trzy ujrzy światło dzienne. Zostawcie suba i dzięki za oglądanie. Cześć!